Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy atakowani, a żeby było śmieszniej, jesteśmy atakowani przez nasz własny obóz. Witam, z tej strony Snow i dzisiaj postaram się Wam opowiedzieć, jak doszło do takiego, powiedzmy, Civil War w naszym obozie. To jest w ogóle absurdalne. Bardzo żałuję, że nie jestem w stanie Wam pokazać screenshotów, bo nie mam już tego czatu po prostu, na którym mógłbym pokazać pewne rzeczy, więc tutaj będziecie musieli mi zaufać, bo chyba niestety nikt ich nie ma, nie jestem w stanie do nich dojść w taki normalny sposób, no ale wiecie, ja tutaj nie mam naprawdę nic do ukrycia, więc bardzo chętnie, jeśli ktoś coś ma, to zobaczę, to ewentualnie się z tym podzielę, bo rzeczy, które tu się działy, są tak absurdalne, że to jest po prostu mistrzostwo świata. No i tutaj chyba będę musiał znowu cofnąć to, co powiedziałem, że na tym C i D seedzie jest całkiem spoko, no bo widzę teraz, że naprawdę tutaj niektórzy totalnie mają problemy i z czytaniem ze zrozumieniem, i z takim, nie wiem, czystym, zdrowym rozsądkiem. Jest to po prostu to, co się teraz dzieje, to jest tak absurdalna sytuacja, że szkoda gadać. No ale cóż, i tak często bywa i to jest, co jest w sumie w tym chyba najgorsze, czy nie wiem, czy najciekawsze, to jest też to, że ja w sumie doskonale o tym wiem, bo tutaj też byłem w środku tego, co się działo. Koniec końców jest taki, że tak naprawdę myśmy nic nie zrobili złego, a nasi sojusznicy z obozu postanowili nas zaatakować. I tutaj szczerze, może zacznę od początku, może to będzie za długa historia trochę dla niektórych, ale chciałbym o pewnych rzeczach powiedzieć. No, tutaj, jak doskonale wiecie, od samego początku tego KVK było widać, że no, nasz obóz nie trafił nam się jakiś świetny. My, mimo że mieliśmy zaplanowane recovery, to naprawdę uważam, że tutaj sporo żeśmy walczyli, no i tak jak wcześniej mówiłem, to niby takie recovery, ale jednak walczymy, naprawdę byliśmy przygotowani tutaj porządnie do walki w strefie piątej. Natomiast kiedy planowaliśmy strefę piątą, to mieliśmy tutaj troszeczkę inne plany. No w sensie takim, że wiecie, nasi sojusznicy chcieli mocno atakować i byli gdzieś tam przekonani o tym, że o spokojnie jesteśmy w stanie wygrać. Nasz pomysł był taki bardziej defensywny. My chcieliśmy bardziej tutaj się bronić na fortach na przykład i poczekać na nich. I mieliśmy taki bardziej defensywny plan, no bo też zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że ta woda jest no, na papierze dużo silniejsza od nas. Koniec końców tą strefę przegraliśmy, więc można by powiedzieć, że z jednej strony wyszło na nasze, z drugiej strony też nie chcę mówić, bo na przykład ja byłem pewny, że to nie będzie sensu wstawiać tutaj fortów blisko sanktuarium. W sumie udało się te forty postawić, udało się nawet zniszczyć forty wroga i tutaj nam się też udawało na samym początku, było całkiem nieźle, tylko później z biegiem czasu niestety stawało się coraz, coraz to gorzej, tak?
Ale na pewno to nie była kwestia taka, że myśmy tutaj nie walczyli. Pamiętam, że walczyliśmy naprawdę bardzo długo. Nawet to mam w większości na streamie, ale jeszcze później po streamie nawet trochę byłem, więc tutaj już też jest ciekawa historia. Ale jak widzicie, nasi sojusznicy stwierdzili, że walczyliśmy za mało. To jest w ogóle naprawdę poniekąd absurdalne, bo myśmy mieli tutaj tak naprawdę trzy królestwa, które, przepraszam, trzy, pięć królestw, które walczyło i trzy z nich poszło tutaj na południe, a myśmy walczyli w dwa królestwa u góry, więc było nam, no już chociażby dlatego ciężej. Jak sobie zobaczycie na mapę, tutaj mieliśmy naprawdę dużo więcej do zrobienia moim zdaniem. Podobnie jeśli chodzi o nawet to królestwo, które wiecie, oni mówili, że teraz będą farmerami, ale nagle się zrobili super aktywni, kiedy trzeba było atakować nasze miasta, to jest w ogóle też hit. I oni też jednak głównie tam niektórzy gracze dołączyli do tej walki, dołączyli właśnie do tej walki tutaj na południu, dlatego tutaj mieli przewagę. No i do pewnego momentu to było naprawdę spoko, tak? No bo oni sobie na południu tutaj radzili. Myśmy byli w stanie nawet niekiedy coś pocisnąć i utrzymać teren u góry, który był w sumie mniej ważny, no ale niestety później to się rozsypało w ciągu dnia. Nie mieliśmy już tego poweru tyle, a tutaj ten główny sojusz, czyli Akur, zaczął robić robotę i oni tu po prostu wyczyścili sprawę. Tak czy inaczej ta walka była bardzo długo, przecież pamiętacie, bo ja jeszcze pokazywałem wam i nawet na filmach mam, kiedy tutaj jeszcze żeśmy gdzieś tam coś kontratakowali, coś jeszcze walczyliśmy przez parę dni, więc takie gadanie, że myśmy nie walczyli, jest absolutnie idiotyczne. Ale to w sumie nie o to poszło. A jeszcze była druga sytuacja, pamiętam, kiedy zaczęliśmy budować tutaj w stronę tego bastionu Ryszarda. I to było chyba rzeczywiście zrobione bez ustalenia. Ale wiecie, no to wzięliśmy bramę, zaczęliśmy robić tutaj terytorium. To już było naprawdę na zasadzie takiej, kiedy było wiadomo, że przegrywamy, a tak czy inaczej w sumie ten bastion był dosyć ważny. Z kolei później nasi sojusznicy wzięli te sanktuarium i też tak jakby nic nie mówili o tym, co, kiedy, kto i jak, więc to są w sumie takie małe bzdury, nieznaczące, więc nikt tutaj się jakby normalnie by nie obrażał o to, że myśmy weszli w strefę piątą. Pamiętam, że wtedy nawet Max się trochę tam na nich podpalił, że oni jakieś tam mają dziwne, dziwne bardzo pretensje. No i cóż, no i teraz wczoraj wieczorem była taka rozmowa, że kiedy rozmawialiśmy już właśnie o tej kolejnej strefie i rozmawialiśmy, wiecie, normalnie, że jak będziemy blokować strefę i tam forty i tak dalej, i tak dalej. I tam padł taki komentarz, że okej, dobra, walczymy w tej strefie, ale nie może być tak jak w strefie piątej, że wy walczycie tylko kilka godzin, a później was już w ogóle nie ma i że przez parę dni nie ma z wami w ogóle kontaktu, co było absolutnie bzdurą i to widać na tym czacie, że my normalnie tam cały czas rozmawiamy, to znaczy może nie cały czas, nie? No ale jak była jakaś rozmowa, to naprawdę sporo żeśmy rozmawiali. Myślę, że ciężko by było tak naprawdę dowieść, nie wiem, 12 godzin, że się tam nikt nie odezwał.
A co dopiero, albo jednego dnia, a tu tam było napisane, że kilka dni, no więc ja powiedziałem: hej, daj spokój, nie, nie, nie pisz takich rzeczy, że myśmy nie walczyli, albo że przez kilka dni żeśmy się nie odzywali, bo to jest po prostu nieprawda i bzdura. I już wcześniej były jakieś takie utarczki dla nas, że o, my tutaj za słabo i tak dalej, więc ja się też wkurzyłem. I napisałem o tym, że bez przesady, że ktoś mi tu będzie jeszcze kłamał po prostu na nasz temat. No i wtedy się zaczęło, to znaczy tam padły jeszcze jakieś słowa, tak, że myśmy tak naprawdę nie walczyli i bla, bla, bla. I ja stwierdziłem, że wiesz co, ja mam dość po prostu tego typu tekstów, że my się nie odzywamy albo że nie walczymy. Już miałem naprawdę też dość tego czatu, bo powiem wam, że te osoby, które tam są, to naprawdę nigdy nie byłem, byłem w wielu dyplomatycznych tam czatach, ale nigdy nie byłem w takim, w którym by ktoś tak się wykazywał taką, no po prostu brakiem umiejętności czytania ze zrozumienia, że ty napiszesz jedno, a ktoś czyta drugie, nie? I idealnym przykładem jest na to, to co się stało później, bo ja im powiedziałem: dobra, ja już mam tego dość, ja odchodzę z tego czatu, ech, bo ja wiecie, ja w sumie nie jestem tutaj najważniejszą też osobą z królestwa, tak? Ja nie jestem królem królestwa, ale oni chyba też tego nie wiedzą, bo ich świadomość, w ogóle oni nawet nie wiedzieli, że my jesteśmy 10, 71, tylko pisali 77, ale dobra, to tam każdemu się może numer pomylić, ja to też często robię. Ale wracając do tego, co mówiłem wcześniej, ja stwierdziłem, dobra, ja mam dość tego czatu, wychodzę z tego czatu, pożegnałem się z nimi, po czym jakieś, nie wiem, 15 minut po tym, jak się z nimi pożegnałem, dostałem wiadomości o tym, że oni atakują nasze królestwo, bo my stwierdziliśmy, że już nie walczymy w KVK. Nie? No i później żeśmy jeszcze, to było oczywiste kłamstwo. Ja później nawet tam pisałem do jednego z tych liderów, co ty teraz, chyba on już ze mną nie pisze, to wam pokażę tą rozmowę, on się Bugatti nazywa, tak, o właśnie tutaj, nie? E, tutaj, że wiecie, że to, nie, że to jest bzdura, że ja po prostu opuściłem czat i oni doskonale o tym wiedzieli, tak, że ja opuściłem czat. Nigdzie nie pisałem, że my jako królestwo opuszczamy KVK albo że nie będziemy już walczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest totalna bzdura, ale oni przyjęli taką narrację, że o, myśmy w ogóle prawie nie walczyli w strefie piątej, teraz mówimy, że nie będziemy dalej walczyć, więc oni nas atakują. Co szczerze, tak czy inaczej się nie powinno zdarzyć. Więc tutaj naprawdę taka totalna, bym powiedział, jakaś dziecinada się stała. Tym bardziej, że wiecie, my mamy królestwo ZOT, które w ogóle nie walczy w tym KVK, tak? Oni stwierdzili, że oni robią farm KVK i właśnie tutaj w tej strefie zamiast pięciu królestw mieliśmy sześć królestw, tak? Bez naszego. Ech, No i cóż, trudno, przyjęliśmy to. Tutaj też ich nikt nie atakował, a nagle nasze królestwo tutaj atakują. Myślę, że tutaj naprawdę jest kwestia jakiegoś takiego dziwacznego ego, bo te osoby w pozostałych królestwach bardzo ciężko jest z nimi, wiecie, się dogadać. W sensie takim, że jeżeli masz inne zdanie niż oni, to oni są już od razu obrażeni. Są tacy ludzie niestety i tutaj ta dyplomacja to była po prostu beznadzieja, tak? Komuś powiesz: ej, wiesz co, ja uważam, że ten twój plan jest zły, powinniśmy zrobić tak i tak, ale tutaj się często dogadać nie da. Już samo to, jak ta strefa tutaj też czwarta była zaplanowana, myśmy się trochę śmiali z Maxem, ale żeśmy w sumie odpuścili, że wiecie, że my mieliśmy całą tą strefę i gdybyśmy nie, bo tutaj myśmy te flagi po prostu musieli wszystkie zniszczyć, prowadzące do strefy piątej. Widzicie, że tu jest nasza brama, no bo było tak zaplanowana strefa czwarta, że jak myśmy wybudowali flagi tutaj, no to nikt nie miał dojścia do strefy szóstej, nie? Myśmy mieli dojście do wszystkich stref, więc dla nas to było spoko. Myśmy temu jakby specjalnie nie protestowali, no ale ech, widzicie, jaki to jest poziom bezsensu i absurdu, więc naprawdę tutaj wczoraj jeszcze trochę walczyliśmy, myślę, że ze dwa razy broniliśmy tego fortu, ale no wiadomo, że nie ma to sensu, tak? To my tu jesteśmy jedno królestwo kontra pięć pozostałych, więc <laughs> walka tutaj wydaje mi się, że totalnie nie ma sensu. Trochę oczywiście możemy, powalczyłem też, bo to wiecie, to są naprawdę łatwe kill pointsy, te królestwa, które tutaj są, są w większości mega słabe. W sensie takim jeden na jednego one są słabe, tak? Bo one mają aktywność, szczególnie te królestwa młodsze, no bo tutaj z Zodem to pewnie nie mielibyśmy żadnego problemu, mimo że oni nie walczyli prawie w ogóle, tak czy inaczej. Te królestwa mają więcej graczy, no ale naprawdę to są w większości. Też zobaczyłem przy okazji, jak z nimi trochę walczyłem, dlaczego przegraliśmy, nie? Bo to widać, że oni mają liczby, ale szczerze myśmy wczoraj prawie sami z Joe byli w stanie ich Murder Ball zniszczyć. W sensie takim, gdyby oni, tam było nie wiem ile od nich osób, ale sporo. Wydaje mi się, że gdyby oni nie ten, e, nie, nie robili refreshu, to mieliby bardzo ciężko, tak? To my byśmy we dwójkę sobie tam poradzili, nie wiem ile tam było, dziesiątka graczy, która nas zaatakowała. Także tak to wygląda. Dzisiaj jest update. Wiem, że jakieś tam rozmowy jeszcze próbuję. Ja na pewno już z nimi nie będę próbował rozmawiać, bo <laughs> uważam, że naprawdę to, co oni wyprawiają, to jest totalnie absurdalne. Wydaje mi się, że też to jest kwestia taka, że oni już to mieli wcześniej zaplanowane, że już im się wcześniej nie podobało, że my mamy czelność w ogóle myśleć inaczej niż oni i jeszcze pisać o tym, że myślimy inaczej niż oni, gdzieś tam wypunktowywać ich błędy i głupoty, które oni robią. To jest dla nich już takie totalnie, absolutnie nie do zniesienia, że coś takiego się dzieje. No i cóż, Tak czy inaczej myślę, że to KVK i tak się dla nas skończyło, bo szczerze, tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, my przegraliśmy strefę, nasi sojusznicy przegrali strefę, więc tutaj oczywiście moglibyśmy się bronić na tej strefie, na tej bramie numer 7, no ale to by było raczej taki mecz do jednej bramki, czyli to by było, wiecie, zabudowanie całej strefy i później gdzieś tam bronienie się na fortach. Myślę, że gdyby ogień nie dołączył do wody, to moglibyśmy się tutaj bronić wszyscy dosyć długo. Tak? No trochę to zawalili nasi sojusznicy po prostu swoim durnotą i swoim ego. Trudno, to się nie stanie. Myślę, że byłoby ciekawiej, tak? Bo pewnie też bym to pokazał. Byłem ciekawy, jak wyglądają walki na ołtarzu. Chciałem tutaj spróbować siege'u, no to już też wiecie, że to się po prostu nie wydarzy. Naprawdę <laughs> uważam, że to jest masakra. Tutaj niestety, ale wyzerowano też niektóre nasze miasta. Czekajcie, ja mam nadzieję, że Elinora się już teleportowała. Wydaje mi się, że tak, to świetnie, bo tutaj do niej pisałem często. Wydaje mi się, że ona już wstała i się teleportowała. Kilka naszych miast, wydaje mi się, że niezbyt dużo w końcu nam wyzerowali ludzi, bo wczoraj jeszcze robiliśmy tutaj podwójne flagi, żeby się jakoś uratować. Na przykład to tutaj flagę, którą tutaj widzicie, to wszystko, co się tutaj stało, to właśnie była podwójna flaga, więc sporo nam się udało uratować, na tyle, żeby ludzie się, wiecie, trochę pobudzili ze snu, bo zdążyli teleportować. Widzicie nawet teraz, że jak patrzę na miasto, chociaż teraz chyba nie ma widoku miast, coś mi te miasta uciekły, albo się już wszyscy teleportowali nasi po prostu, albo tych miast tutaj po prostu nie ma. To by oczywiście było dobrze, ale chyba po prostu nie pokazuje mi tych miast teraz, bo jeszcze ich trochę tutaj mamy, więc zobaczymy, jak będzie z tymi pozostałymi flagami. O! Okej, coś tutaj się stanie. Widzimy, że flag will remove. Chyba doszło do jakiegoś tam, powiedzmy, w miarę porozumienia. No to dobrze by było, żeby więcej nam już gracze nie wyzerowali przynajmniej. Możemy się zawsze wrócić gdzieś tam do Home Kingdom. Tak czy inaczej, naprawdę <laughs> powiem wam, że durnota niekiedy mnie przeraża w tej grze i w ogóle jakaś taka głupota ludzka dla mnie często jest totalnie tak niezrozumiała, że szkoda gadać, ale cóż, no mimo to, że to czasem zaskakuje, to musimy sobie jakoś nawet z takimi rzeczami radzić. Najgorzej jest właśnie wtedy, kiedy ta durnota ma jakąś nad tobą przewagę, tak? No i co? Moglibyśmy oczywiście się tutaj nie odzywać i tylko twierdzić tak, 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 no nic nie robiliśmy, no ale bez przesady, żeby znowu nie powiedzieć tam jednego zdania czy dwóch, albo że ja nie mogę opuścić czatu, bo <laughs> ludzie zaczną atakować moje królestwo, nie? No to jest w ogóle jakaś totalna durnota. Więc no cóż, Tak się zdarza. Bardzo niefajnie się stało. Jestem ciekawy, jak to się skończy, bo widzę, że tutaj się skończyło jakieś teraz palenie. Wiecie, ja tylko myślę, że oni teraz próbują niby jakoś się dogadać, ale tylko po to, żeby, bo oni teraz wszyscy idą spać, bo oni tam są, wydaje mi się, że ze Stanów Zjednoczonych albo coś w tym stylu, na pewno z tej drugiej strony świata, bo oni właśnie mają taki swój downtime teraz i wydaje mi się, że to jest kwestia przede wszystkim taka, że wiecie, że e, teraz robimy na chwilę niby postój, a później będą nas atakować z powrotem, bo tak jak mówię, dla mnie to było już gdzieś tam widać wcześniej, że mają jakieś takie zakusy, że jakieś takie plany, że to jest właśnie tego typu królestwa, które coś w tym stylu będą robić. Głównie, w sumie jeszcze nie powiedziałem tak, głównie te królestwa, bo te 31B nas atakuje bardziej z kwestii terytorium, ale te główne królestwa, które tutaj z nami właśnie zaczęły tą wojnę, to jest 2846, także nie polecam, naprawdę. Ani, znaczy w walce tam powiedzmy, że w miarę okej, ale naprawdę dogadywanie się z nimi masakra. No i tutaj te NSG, to już też nawet nie pamiętam, które to jest królestwo dokładnie. Czekajcie, zobaczymy, które oni mają numer 2239. No to nie są już też takie całkiem nowe królestwa, no ale tak jak mówię, dyplomacja z nimi, czułem się tak naprawdę, jakbym, wiecie, był z nastolatkami albo z ludźmi, którzy totalnie nie są w stanie zrozumieć jakichś takich podstawowych rzeczy. No cóż, tak też bywa. I bywa tak po prostu w KVK. Tym razem niestety padło na nas. Szkoda, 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 że niektórzy w ten sposób się zachowują. No ale cóż, musimy to jakoś przyjąć i gramy dalej powoli do przodu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.